Dzień dobry, arytmia.
Arytmia.
Arytmia. Arytmia.
Arytmia.
Arytmia. Arytmia.
Arytmia. Dzień dobry, Slot T V.
I z kamerą.
Co sprawia, że życie jest wyjątkowe?
Nie, panowie, nie dzisiaj.
Dzień dobry, Slot T V.
Dobry.
Co sprawia, że życie jest wyjątkowe?
<laughs> Jakie pytanie w ogóle. No nie wiem. To się trzeba porządnie zastanowić.
No, w, w, samo to, że żyjemy, to już jest atrakcją, prawda? Jest bardzo przyjemnie. Że istniejemy, to jest coś cudownego. I co pan jeszcze chciał wiedzieć?
Miłość, przyjaźń, zaufanie, szacunek do drugiej osoby? Może to?
Wow, zabiłeś mnie tym pytaniem. Co sprawia? No na pewno e, każdy człowiek inaczej, inaczej postrzega to życie.
Chyba Bóg. Na pewno.
A jakie było pytanie?
Nie pamiętam.
Co sprawia, że jest...
A, życie jest tak.
Że życie jest co?
Wyjątkowe.
Jest wyjątkowe?
O, ja wiem. Jola! Tam Jola poszła. Tam w niebieskiej bluzeczce. O.
Co sprawia, że życie jest wyjątkowe? Slot T V. Co sprawia, że życie jest wyjątkowe?
Panie, nie martwić się.
E, przepraszam bardzo, Slot T V. Co sprawia, że życie jest wyjątkowe?
Wiara.
To dlaczego akurat ja mam odpowiadać?
Dzień dobry, Slot T V.
No.
Co sprawia, że życie jest wyjątkowe?
Co sprawia? Bóg.
Sens, kształt, kolor, smak, zapach, wszystko. Właśnie on daje.
<laughs> Um, probably babies. And My friends and God, obviously. Yeah, that'd be it.
Co sprawia, że się... A, kobiety, zabawki i to, co się dzieje po zabawkach.
Yy, że po życiu jest wieczność.
Dzień dobry.
Co sprawia, że życie jest wyjątkowe?
Życie? Slot.
Dzień dobry.
Aloha. Cześć. Hejka.
Slot T V. Co sprawia, że życie jest wyjątkowe?
Bardzo ciekawy kontekst. Nie będę się wyrażał, bo według opinii tutaj tubylców i imprezowiczów powiedziałbym seks, ale dowiedziałem się dzisiaj od pewnej dziewczyny, że nie. Więc może kolega powie.
Piwa.
Dla mnie seks.
Dla mnie piwo.
Dlatego jesteśmy po tej stronie bramy. <laughs>
A tam jest dobra muzyka.
Nie mam pojęcia, bo moje nie jest wyjątkowe.